Mój ranking dwupaków mochi SOTI. Numer 8 guma balonowa, ponieważ ja nie do końca przepadam za smakiem gumy balonowej. Numer 7 mango. Kiedyś jadłam je praktycznie codziennie, no i po prostu mi się przejadło. Kolejny będzie arbuz. Słuchajcie, tak dawno go nie jadłam, że nie pamiętam, jak smakuje, ale chyba mi smakował. Numer 5 to malina. Kocham maliny, ale są smaki, które lubię bardziej. Na czwartym miejscu Double Surprise. Uwielbiam w środku te czekoladki, więc no dlatego mają czwarte miejsce. I pierwszy na podium Fizzy Surprise. Boże, ja tak kocham kwaśne lody. Słuchajcie, no to jest mój faworyt, ale nie numer 1 i 2. Bo numerem 2 zdecydowanie jest matcha. To była w ogóle moja pierwsza matcha, którą kiedykolwiek spróbowałam i dzięki temu po prostu zakochałam się i przepadłam. A dodatkowo to też było moje pierwsze mochi, które spróbowałam. I numer 1, myślę, że nie muszę nikomu przedstawiać, świąteczne gingerbready. Było po prostu tak dobre, że nie mogę się od nich odkleić. Jestem uzależniona, kocham je całym sercem. I tyle. Koniecznie dajcie znać, jaki jest wasz ranking.